No. O, co ty gadasz? Zadowolona?
Nie.
Do szkoły, matoły.
Weź,
Czym jedziesz?
Idę na piechotę.
Czemu?
Na autobus.
Jeju, zimno widzę. Wietrznie, może się później wypogodzi, mam nadzieję. W ogóle wydaje mi się, że dzisiaj mam wizytę u dentysty, bo <laughs> mam zapisane, tylko problem jest w tym, że mam zapisane i we wrześniu, i w październiku i teraz nie wiem, która to prawdziwa data, bo zazwyczaj to dzień wcześniej dostaję telefon, żeby potwierdzić wizytę, a wczoraj nie dostałam i się zastanawiam, czy ta wizyta jest, czy nie, więc chyba sama po prostu później zadzwonię po dziewiątej i się zapytam, bo nie chciałam, żeby przepadła. Nie wiem, bo zapisałam chyba po prostu dwunasta trzydzieści, bo stwierdziłam, że zapamiętam, czy to był październik, czy wrzesień, a jednak nie zapamiętałam. W ogóle ostatnio byłam też u dentysty, jak tylko co do domu przyjechałam i udało mi się na jednej wizycie zaleczyć aż trzy ząbki, także super, bo tak to jeździłam co miesiąc, nie wiem, tak głupio trochę. A tak, trzy za jednym razem zrobione. Zaraz do kawki będę <laughs> nadrabiać odcinek Minecrafta. Ja ogólnie w dzieciństwie, nie wiem jak wy, jakie były wasze gry dzieciństwa, ale ja właśnie bardziej lubiłam oglądać Minecrafta, może niż grać. Znaczy grać też, ale jakoś tak nie byłam w to, wiecie, jakaś taka super najlepsza i nie grałam tyle w Minecrafta, co na przykład w Simsy. No bo na przykład Simsów uważam, że mam pokaźną kolekcję i to nie jest jeszcze wszystko, bo niektóre tam z czwórki kupowałam już, wiecie, bez płyty, ale ja całe swoje dzieciństwo przegrałam w Simsy. Naprawdę kocham i czasem dalej do nich wracam. A to taka ciekawostka przed kawką. Napiłam się też z chęcią jakoś matchy na dniach, ale już jej nie mam. A w ogóle nie jest dostępna na stronie Oro Matcha, żeby sobie zamówić od jakiegoś ponad miesiąca. Może była przez chwilę, ale podobno też się szybko wyprzedaje, więc no niestety. Sprawdzam co jakiś czas i niestety nie ma. Przygotowałam mi i mojej mamie porcję warzyw z rana. Jak wiecie, to jest też jakiś już rytuał od mojego czasu. Tutaj też mamy nasiona, akurat nie mamy chia, więc będzie same siemię lniane. Wczoraj taką porcję warzyw zjadłam sobie z humusem. Dzisiaj już praktycznie chyba humusu nie ma, więc po prostu tak sobie pochrupiemy. Jeszcze są pyszne warzywka, więc trzeba korzystać. Jeszcze wygrzebałam resztki humusu, także <laughs> dojem to, żeby się nie zmarnowało. I jeszcze zapomniałabym o... Ojoj, o Orzechach obowiązkowo. Przynajmniej dwa, trzy brazylijskie. Niestety teraz tylko takie mamy, więc takie sobie weźmiemy. W Q and A mówiłam Wam o tym tuszu do rzęs i ktoś tam się pytał, czy to ten niebieski Big Deal z L'Oreal, czy różowy, więc odpowiadam jeszcze tutaj. Tam odpowiedziałam też, ale to chodzi o ten różowy. On już jest u mnie praktycznie zużyty, zaschnięty, <laughs> można powiedzieć, już bardzo długo go używam, ale naprawdę to jest jeden z moich ulubionych. Słuchajcie, ja to po prostu mam szczęście. Myślałam, że dzisiaj mam wizytę u dentysty. Dzwonię się upewnić, okazuje się, że nie, ale jakby coś się zwolniło, to do mnie zadzwonią. I wiecie co, godzinę później dzwonią! Także jadę.
I wyglądam jak Harry Potter.
Nie. Zrobiłam sobie warkocza, prawie nigdy takiego nie robię. Zawsze robię jak już to od góry, a dzisiaj taki, a luźny. Menelski, menelsko się tak w ogóle ubrałam, ja tak lubię. Skarpety jakieś dwie różne. Who cares? Za moich czasów to się nie chodziło yy, z parasolką, tylko się mówiło, z cukru nie jesteś. dwadzieścia minut prawie kręciłam, szukam miejsca, ja pierdzielę. Masakra, oczy się ubrała. Uff. Dobra, ja już słuchajcie po dentyście. Fajnie, że się udało. Tym razem e, w sumie chyba dwa ząbki zaleczyłyśmy, także fajnie. Sześć stówek, dziękuję, poszło to już w, w miesiąc na zęby wydałam prawie dwa tysiące, no ale ważne, że mnie nie boli i tak jakby jesteśmy na lepszej drodze, bo wcześniej troszeczkę zaniedbałam, a teraz już wychodzimy na prostą, jest dużo lepiej. E, deszcz nadal leje, myślę, czy może do Lidla podjechać? Nie wiem, nie wiem. W ogóle dzisiaj mnie znowu bolał dość ząb. Zazwyczaj mnie nie bolił dentysty, a dzisiaj ostatnim razem, no tak, tak dość konkretnie. Aż się trochę zraziłam, muszę powiedzieć, bo ja od na przykład wiem, że o, wiele osób od dzieciństwa ma takie coś, że się boi dentysty, nie lubią. Ja nigdy w ogóle nie miałam z tym problemu. Całe dzieciństwo normalnie chodziłam. Jak chodziłam do szkoły też później, czy w liceum, czy w gimnazjum. Tak, ja jestem z pokolenia gimnazjum. Nie miałam z tym problemu. A teraz i ostatnio jak byłam, mnie trochę bolało, to miałam takie, no może, może coś jest nie halo jednak. <laughs> Ale nie, to tak wiecie, chwilowo. Dobra, wróciłam w domu, byłam w Lidlu, kupiłam pomarańcze, fasolkę, jakieś takie kilka rzeczy dosłownie, wydałam dwadzieścia złotych i robię sobie jajka na miękko, bo mam ochotę, albo też chlebek kupiłam. I w ogóle miałam Was zupdate'ować, co z tą sytuacją z bankiem i z tymi zaginionymi pieniędzmi. Otóż, słuchajcie, na początku, bo już Wam chyba mówiłam, odrzucili, bo powiedzieli, że tam z Blikiem nie mogą się skontaktować, kontaktowali się, ale Blik nie zwrócił, coś takiego, więc, więc muszę sobie radzić sama, zostawili mnie z tym samą. Po czym ja napisałam jeszcze odwołanie, że w takim razie nie czuję się bezpiecznie, nie czuję się, żeby moje pieniądze były bezpieczne, no i że proszę o załatwienie sprawy polubownie, bo w innym wypadku rozwiązuję umowę i wypłacam wszystkie pieniądze.
Jeżeli mi nie zwrócą. No i słuchajcie, dopiero jak nastraszyłam, <laughs> nastraszyłam, w sensie, no wiecie, no tak jakby napisałam prawdę, że mam taki i taki plan, jeżeli pieniądze się nie znajdą, to, to odchodzę, kończę współpracę. Mm, ale słuchajcie, po kilku dniach dostałam wiadomość, że rozpatrzyliśmy Twoją prośbę pozytywnie i dostałam zwrot pieniędzy, także słuchajcie, za pierwszym razem jak podeszłam grzecznie i poprosiłam o pomoc, się nie udało, a dopiero drugim razem, jak powiedziałam, że no to w takim razie wypłacam wszystkie pieniądze, przechodzę do innego banku, dopiero udało się odzyskać, także nie wiem, bo to jest chyba po prostu jedyny sposób na rozmowę z ludźmi, na załatwianie spraw, bo na początku powiedzieli, że nic się z tym nie da zrobić, a zobaczcie, później już się nagle dało, także fajnie, że koniec końców się udało. Przykro, że musiałam to robić w taki sposób, no ale chcieliście update i macie. Lena, jesteś zadowolona, że codziennie przychodzę i cię pytam z angielskiego?
Nie.
No jednak.
Nie.
Dobry chleb, dobre, dobre masło i dobra kanapka.
To była?
Dobra.
Chociaż nie wiem, jeszcze dołączę, bo tutaj to wiesz.
Przyniosłam mamie taką samą kanapkę, żeby nie mówiła, że na starość jej nie przynoszę. Mm. Dawaj.
Nie. Będzie fajny urywek do vloga.
Dobra, już.
Chcecie zobaczyć Klaudii paznokcie?
Nie.
Takie o i u stóp.
Co ty robisz?
No technikę, bo dzisiaj robimy burapy i kebaby.
Najlepszy dzień w szkole to kiedy robi się wrapy i kebaby. Albo kanapki.
No albo takie desery.
Albo gofry.
A u nas jeszcze go.
No. Przyjechałam poodkurzać w samochodzie, bo troszeczkę się tu bałaganu nazbierało. Troszeczkę. O, byłam też w Rossmannie po jedzenie dla moich dupek puchatych i teraz to robi mi za statyw do nagrywania. No i od razu lepiej. Jeszcze trzeba będzie w środku jakoś posprzątać kurz, bo no do otwartego dachu niestety bardzo szybko się tutaj kurzy. Zobaczmy, co skrywają moje szafki podczas mojej nieobecności, bo ja szczerze mówiąc, jak przyjeżdżam, nie rozpakowuję walizki do szafek, bo po prostu po pierwsze mi się nie chce, nie opłaca mi się, a po trzecie, jak kiedyś rozpakowywałam, to później zawsze było tak, że czegoś zapomniałam, czegoś nie wzięłam, <laughs> więc od tamtej pory tego nie robię, mam to gdzieś, żyję na walizkach. Dobra, pierwsza szafka. Chcę wierzyć, że znajdę tu może jakieś perełki, ale wątpię. Dobra, to to są w ogóle jakieś spodnie Leny, to też, ale sobie je wzięłam. Tutaj jest piżama, zaraz będę Wam pokazywać, czy znajdę coś ciekawego.
Eee, nie, to są moje, to są moje spodnie, sorry, to są spodnie Leny. Eee, oh my god. Czy mam leginsy na głowie? Tak, e, zignorujmy to. Słuchajcie, ta spódniczka, ja wam wrzucę zdjęcie, ja w niej nagrywałam, jak miałam, nie wiem, trzynaście lat chyba i dalej w nią wchodzę, tak jakby <laughs> ona jest na metr siedemdziesiąt z H and M-u i nagrywałam, pamiętam w niej Back to School milion lat temu na YouTubie, mam do niej taki sentyment, tak ją lubię, chociaż nie za często noszę, bo ona bardzo łatwo no, się podwiewa. Dobra, tutaj jakieś takie niezbyt ciekawe rzeczy. To muszę wam pokazać. To jest, słuchajcie, coś wspaniałego. Pamiętam, jak moją mamę bardzo prosiłam, żeby mi to kupiła. I to było zamawiane na Allegro milion lat temu i dużo lepiej mi się z tym spało, mimo że to jest sztuczny poliester, to wiecie, co to jest? Poduszka z Justinem Bieberem. Oh my god, zobaczcie, jak ona jest <laughs> zużyta, że tak powiem, już tutaj. Ale zawsze sobie wyobrażałam, że sobie tak śpię z Justinem. <laughs> Może kiedyś. Ona jest i nigdy jej nikomu nie oddam. Dobra. Sprawdźmy dalej z jakichś takich ciekawszych rzeczy. Dobra, to jest bałagan, to też to ignorujemy. To, słuchajcie, jest fajna bluza ogólnie z burgerami i ja pamiętam, ona jest w ogóle super jakościowa, ona też ma bardzo dużo lat i ja pamiętam, kiedyś zamówiłam ją, jak miałam jakąś taką pierwszą współpracę na YouTubie, taką barterową, coś a la Shein, coś takiego i wtedy zamówiłam tą bluzę, wtedy jeszcze te rzeczy były takiej super jakości i zobaczcie, no nadal jest, a co? Ostatnio w niej byłam na ognisku, zresztą jak widzieliście. Gdzie ten kolor w ogóle chyba nie jest za bardzo moim kolorem, taka krótka. Ale jak tak sobie patrzę, na przykład te rzeczy naprawdę mają dziesięć lat i więcej. I jak są wykonane, jaką mają trwałość, a na przykład te rzeczy teraz w sieciówkach, które często są do wywalenia po prostu po dwóch praniach, to jest, wiecie, przepaść, a ceny też były dużo niższe. Oh my god, tutaj to w ogóle jest, słuchajcie, mojej mamy bluzka, taka imprezowa i to była jakaś moja taka pierwsza imprezowa bluzka. Zobaczcie, ona ma na ramionach takie kryształki, ją się tak też tutaj zap... O, coś właśnie odpadło. Ją się tak tutaj zapina i pamiętam na jakąś taką dyskotekę ją trzymałam, taka jedna, jedyna bluzka imprezowa. Oh my god, ale wspomnienia, serio. Ta bluzka, ramionczka są zmasakrowane, to już ma, nie wiem, z sześć lat, może siedem. Chciałam mieć taką ładną bluzeczkę, wiecie, ale jakaś koroneczka tutaj czy coś, jakaś z jakiejś takiej chyba chińskiej strony też i zobaczcie, co się stało z ramionczkami, w ogóle powinnam ją wyrzucić, tak jakby już nic z niej, ale to była taka moja pierwsza bluzeczka koronkowa, nie wiem. Taka sukienka, to jest w ogóle jakaś piżama i pamiętam, chyba babcia mi ją kiedyś kupiła w second handzie i w ogóle jest super jakościowo. Bardzo fajna, nie wiem, czemu w niej nie śpię. Jakieś stare sweterki mojej mamy to nie będę wyjmować. Oh my god, to też jest jakaś taka bluzka, którą wybrałam sobie do współpracy sto lat temu. Pamiętam, tak się wszystkim podobała. To już jest trochę taka sztuczna. Ale zobaczcie, z napisem. I pamiętam, wszyscy się zachwycali tym, bo zobaczcie, ona jest tutaj tak jakby Rozcięta i to można sobie tak fajnie, wiecie, tak zrobić, żeby był taki rękawek. No, w ogóle dajcie znać, czy lubicie taki przegląd szafy, bo dla mnie to jest na przykład ciekawe. Wymiętolona, I'm sorry, ale widzicie, gdzie była schowana. Zobaczcie, pomarańczowa, ona jest w ogóle mega piękna. Jedyna jej może taka trochę wada to to, że jest turbo krótka i ja zazwyczaj pod nią nakładałam po prostu spodenki, ale ona jest naprawdę piękna. Też z jakichś takich chińskich stronek kiedyś zamawiałam do, do współpracy sto lat temu. I z tyłu ma takie wrędzelki. Ona jest naprawdę super i nigdy jej nie wyrzucę. No właśnie mówię, jedyny taki minus, że jest naprawdę bardzo krótka. To są w ogóle jakieś męskie spodnie. Nie wiem, skąd moja mama je wytrzasnęła, ale ja powiedziałam, że ja je chcę. Wrangler. No, męskie spodnie Wrangler. I ja powiedziałam, że ja będę w nich chodzić i ja w nich chodziłam, takie o luźne. Może coś jeszcze z nich będzie? Ej, zaraz zobaczymy, przymierzymy. Moje spodnie, jakieś takie rurki z Pull and Bear, które kupiłam gdzieś na jakiejś wycieczce w Warszawie, jak ze szkoły jeździliśmy, no bo tutaj nie było Pull and Bear, zobaczcie. Taka byłam. trzydzieści osiem! trzydzieści osiem kiedyś nosiłam, dacie wiarę? Teraz to ja bym się w tych spodniach utopiła. No, totalnie. A one były na mnie takie, wiecie, obcisłe, nie? Oh my god, to są, słuchajcie, moje spodnie z Big Stara. Z niskim stanem, takim turbo niskim. Zaraz też przymierzymy. Ciemny jeans, ja w ogóle nie wiem, czy mi taki pasuje. Rurki. Zaraz to przymierzymy, muszę to zobaczyć, bo sto lat ich nie nosiłam. Jakaś taka spódniczka, która w ogóle jest na mnie za duża, bo ostatnio chciałam ją nałożyć i no niestety, nie wiem skąd ona jest, X S, ale jest na mnie za duża, tak jakby na brzuchu mi bardzo odstaje, więc jej nawet nie będziemy. Tu jakaś też ze współpracy, ale to nic takiego. Torebka moja! Ona ma milion lat, ale zobaczcie, jakiej jest jakości dobrej. Ona ma naprawdę milion lat. Gdzieś chyba w jakimś Tally kupiłam bardzo dawno temu. Nie, z Reserved, słuchajcie, zobaczcie, w środku ma kwiatuszki. I to była moja taka pierwsza poważna torebka. A ja jeszcze, zobaczcie, jaka jest zużyta. A ja się nią kiedyś bawiłam, wiecie, w szkołę. I nosiłam tu różne zeszyty, a teraz co tu jest? Jakieś torebki stare. I zeszyty dalej są jakieś. Oh my god, zobaczcie to. Tak, bo ja się bawiłam w szkołę takimi... Takimi tymi. Jakimiś F M Group, wiecie, jak takie były pachnące perfumy tutaj. Więc coś a la Avon. Jest dziennik, którym się bawiłam. Że to była szkoła, wiecie, a to był dziennik. O, to są jakieś hasła. Numer z dziennika uwagi. Przeszkadza w trakcie zajęć. To się z przyjaciółką bawiłam wtedy, są nasze podpisy. Swoją drogą ten plecak jest bardzo fajny, jakby go wyczyścić. Zobaczcie, przezroczysty. Jeszcze wam pokażę tutaj w lustrze. Jakoś tak lepiej to widać, lepsze światło. No widać, że za duże, nie? Widać, że za duże, ale ogólnie Takie wiecie, fashion uważam. Nie? Do jakiejś tam stylówki. No takie szerokie, no wiadomo, no ale co, lepsze to niż, niż te, wiecie, rurki, kurcze, z takim niskim stanem aż dotąd. A to jest, słuchajcie, moja pierwsza, pierwsza profesjonalna kamera, którą zaczynałam nagrywać na YouTubie. Pamiętam, była kupiona chyba na jakimś O L X albo Allegro za chyba sześć stówek i to już było dla mnie takie wow, mega profesjonalne. Coś ostatnio próbowałam ją podłączyć, podładować, żeby włączyć, ale coś nie działa. Nie wiem, czy bateria zepsuta, czy co, ale jest. To jest relikt dosłownie. Ogólnie, jak wiecie, ja umiem robić fasolkę taką, ale moja babcia robi taką dobrą, że teraz kupuję ciągle fasolkę i proszę babcię, żeby mi zrobiła, bo jest nieziemska, naprawdę. Taki jest, słuchajcie, efekt włosów pokręconych na leginsy. Uważam, że mega ładne. I to tak mm, dłużej trzymam, bo na przykład wczoraj trzy godziny to takie lekkie fale wyszły, a dzisiaj po dużo dłuższym czasie to takie mocniejsze, ale też uważam, że piękne. Nie jeszcze jakby je tak bardziej poluzować. Dajcie znać, czy chcecie tutorial na różne sposoby zakręcania włosów.
Siuniuniu, głodny? Tak? Niuniu. Amciu? Tak? Jezu, co ty mówisz? Taki głodny? Boże, Boże, nie jadłem po prostu z trzy godziny i już po prostu muszę, tak? Jezu, Boże, co strasznego.
Ale pachnąca jagnięcinka, niam, niam, niam.
O! Proszę, smacznego.
Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli lubicie vlogi i widzimy się w kolejnym. Pamiętajcie o subskrybowaniu, o Instagramie, o TikToku. Mam nadzieję, że to wszystko wiecie.